Minęła godzina dwunasta, kochani, niedziela, szósty dzień października. Moim Państwa gościem jest Mariusz Kalaga. Witam Ciebie, Mariuszu.
Witam serdecznie, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie. Witam wszystkich słuchaczy Radia Nakło, Pomorza i Kujaw.
No właśnie, tak przed tym rozmową na antenie Radia Nakło rozmawialiśmy i wspomniałeś, że bardzo często jesteś w Kujawsko-Pomorskim i w Małopolskim, tak?
E, tak, to prawda, w Wielkopolskim, nie mało Wielkopolskim i tutaj na Pomorzu i na Kujawach tak się złożyło, że w tym sezonie letnim, koncertowym byłem tu bardzo często, z czego się bardzo cieszę, ponieważ e, oglądając reakcję publiczności pod sceną, e, czy to tutaj na Pomorzu, czy na Kujawach i śpiewających ludzi e, moje teksty piosenek, no nie ma lepszej zapłaty dla wykonawcy, który, który komponuje, który pisze piosenki, śpiewa je, jak to, że ludzie reagują w taki żywiołowy, piękny sposób.
Wielkopolskim, tak. E, muzyk, piosenkarz, wykonawca estradowy. Wszystko się zgadza, wszystko się zgadza.
Tak, tak, wszystko się...
E, Mariuszu, to już przeszło dwadzieścia pięć lat, tak?
W tym roku minie dwadzieścia siedem już w grudniu. Także benefis swój miałem dwudziestopięciolecia dwa lata temu. Benefis się zbiegł akurat z moim jubileuszem okrągłych urodzin, także było dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt.
Aha, no to nie było tak źle. E, słuchaj, zaczynałeś w duecie z Jerzym Macołą. Tutaj mam napisane w roku osiemdziesiątym ósmym. Czy jeszcze przedtem ktoś był?
Nie, nie, nie. Przedtem to były lata studenckie, więc na, na, na moją pierwszą nagrodą był tak zwany Złoty Gwóźdź podczas festiwalu studenckiego w, w Katowicach. Tam skomponowałem i zaśpiewałem swój utwór pod tytułem Monopolowy Blues. I od tego w zasadzie wiele się w moim życiu zaczęło dziać pod względem muzycznym i artystycznym. Rok, jaki wspomniałeś, Robercie, osiemdziesiąty ósmy, to spotkałem na swojej drodze Jurka Macołę i wspólnie on pierwszy usłyszał mnie na jakimś, jakiejś imprezie i zaproponował mi współpracę.
Ósmy.
Ta współpraca zaowocowała tym, że w tamtych latach, koniec lat osiemdziesiątych, zaczęła być modna tak zwana muzyka chodnikowa. Italo disco przerodziło się w disco polo, ale to nie było aż tak do końca, ponieważ myśmy troszeczkę odbiegali artystycznie i muzycznie z Jurkiem w tych klimatach i, i odróżnialiśmy się. Na wtedy na rynku bardzo popularne były zespoły Bayer Full, Top One, no i nasze Duo for You. Bo jak sięgam pamięcią, to Duo for You również było zaliczane do tej właśnie tamtejszej czołówki tej, tej, tej muzyki.
Duo for You.
E, Tutaj też e, mam napisane, że uczestnik wielu festiwali i spektakli muzycznych w kraju i za granicą, także występowałeś we Włoszech, Francji, Algierii, Jugosławii, Turcji, Niemcach, Hiszpanii, Australii, Austrii, jak i również w U S A, tak?
Tak, to prawda, to, to, to w moim życiorysie to, to fantastyczne ślady i wspomnienia, gdzie miałem zaszczyt i przyjemność podróżować nie tylko ze swoją muzyką, ale z muzyką polską, ponieważ część tych wyjazdów była związana z podróżami zespołów folklorystycznych Pieśni i Tańca Dąbrowiacy, potem zespołem Pieśni i Tańca Siemianowice. Gdy tylko moja kariera solisty w tych zespołach się zakończyła, rozpocząłem działalność solową, potem był Gang Marcela, kilka lat taki związek z muzyką country w Mrągowie. Dziś w tym roku miałem dwudziestolecie występów na festiwalu w Mrągowie. Także to wszystko gdzieś tam się łączy.
Ale również e, znany jesteś e, e, śpiewając przeboje Roya Orbisona, Elvisa Presleya, Shakin' Stevensa. Czy to, coś z tego dzisiaj pojawi się na koncercie?
Tak, pojawią się piosenki Roya Orbisona i Elvisa Presleya, ponieważ włączam po jednym utworze z tak bogatego repertuaru zarówno Orbisona, jak i Presleya, no bo to są jakby moi, moi pios- wzór piosenkarzy, którzy, na których się opierałem, próbując dotrzeć do, do, do ich programu, do ich repertuaru. No i wybrałem kilka z nich. To były początki. Faktycznie w dziewięćdziesiątym trzecim roku nagrałem jako jedyny na razie w Polsce materiał Roya Orbisona po polsku. Do tej pory jeszcze nikt <laughs> drugi się nie odważył, czego jest bardzo miło, ale to niech, niech, niech zabrzmi, że, że no, staram się naśladować tych, tych najlepszych.
No tak, e, po gangu Mar- Marcela e, był Max Mario. No właśnie, Max Mario.
Tak, to taki dwuletni wycinek w moim życiorysie. Na rynku funkcjonowałem w gatunku muzyki country i nie chcąc jakby robić pewnego zamieszania, że, że ten program, który przygotowuję, jest nieco innej stylistyce muzycznej, wymyśliłem taki pseudonim swój artystyczny, który, który jest zastrzeżony, a Max wziął się z, z mojego trzeciego imienia Maksymilian, a Mario to jest zdrobnienie od Mariusza, gdzie jak tylko jestem we Włoszech, a często tam bywamy z rodziną, to mówią do mnie po prostu Mario i stąd Max Mario.
Aha. No i wtedy powstała ta bardzo znana piosenka Teraz jesteś tylko moja.
Tak, to były też to był fantastyczny okres w moim życiu, gdzie, gdzie piosenki skupiałem na kochanej mojej osobie, czyli, czyli żonie Bogusi. Większość tekstów jest dedykowana do niej.
No już po Max Mario to tylko i wyłącznie Mariusz Kalaga.
Tak, ten, ten okres mój się właśnie za-, zamknął tymi, tymi wydawnictwem kilku tam płyt.
Mnóstwo.
W zasadzie chyba dwie płyty tylko powstały pod szyldem Max Mario. Gdy tylko zakończyłem współpracę w dziewięćdziesiątym siódmym roku z Gangiem Marcela, rozpocząłem jakby swój szyld promować i, i, i działać na swoją, że tak powiem, rzecz.
No i tak było. W dwutysięcznym roku Mój Los, w dwa tysiące czwartym Kolendy i Pastorałki, w dwa tysiące szóstym Zapamiętaj mój numer telefonu, w dwa tysiące ósmym Co tu jest grane, rok później Pół na pół, w dwa tysiące jedenastym Wracam, w dwa tysiące dwunastym Na bis, no i w tym roku piękna płyta Tych kilka dróg.
No, jak, jak słucham, jak wyczytywałeś tą moją dyskografię, no to trochę tego jest, prawda?
Jest, jest sporo. No ja nie muszę tylko wyczytywać dyskografię, bo teraz spojrzę sobie na nagrody, które otrzymywałeś. I tak pierwszą nagrodę otrzymałeś w sierpniu w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Nagroda Grand Prix burmistrza gminy Wisła Wiślaczek, nagranie płyty.
E, tak, to był pierwszy, pierwszy festiwal muzyki country w Wiśle, w Beskidzie e, Śląskim, gdzie właśnie e, moja piosenka o tytule Mój los e, wygrała na tym festiwalu i nagrodą burmistrza gminy Wisła e, było nagranie płyty, ale niestety e, te środki, które gmina przeznaczyła na to nagranie płyty, wystarczyły mi tylko na trzy piosenki, <laughs> a resztę musiałem dołożyć <laughs> ze swoich środków.
No takie czasy mamy, już tak jest.
Takie czasy, tak jest.
No ale w dwutysięcznym roku mamy tutaj trzy nagrody, w dwa tysiące pierwszym jedna nagroda, w dwa tysiące drugim również nagroda, co mamy tutaj w dwa tysiące drugim dwie nagrody, proszę bardzo, w dwa tysiące trzecim jedna nagroda, w dwa tysiące szóstym kolejna nagroda, w dwa tysiące dziewiątym ostatnia nagroda to jest w dwa tysiące dwunastym Nagroda Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego zasłużony dla kultury polskiej.
No, bardzo sobie...
Czy jeszcze potem jakieś nagrody były, które nie są tutaj wpisane, których nie mam?
Nie, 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 na razie na... W zasadzie po tej nagrodzie to już <laughs> nie wiem, czy jakaś inna nagroda przebije, ale to oczywiście żart. Jestem zaszczycony, że, że ktoś dostrzegł moją działalność zarówno artystyczną, muzyczną, jak i również działalność, którą wykonuję równolegle, czyli działalność samorządową. Jestem przewodniczącym Komisji Kultury Związku Miast Polskich. No i, i, i także z kulturą jestem bardzo związany również i, i na co dzień, pracując w, w, tej, w tym dziale, ale również artystycznie i muzycznie.
Mariuszu, no właśnie, koncert twój dzisiaj o godzinie szesnastej. Już teraz zapraszamy na ten koncert.
Ja też bardzo serdecznie zapraszam. Dowiedziałem się, że jeszcze są bilety.
Tak.
Myślałem, że tu będzie, że braknie biletów, ale mam nadzieję, że publiczność i słuchacze Radia Nakło zechcą przyjść jeszcze na szesnastą do wspaniałego Centrum Kultury. Spotkamy się na moim koncercie. Mam nadzieję, że te opowieści muzyczne, które nazywam jako muzyczny koktajl przebojów, każdy znajdzie coś dla siebie, a po koncercie ten koktajl w jakiś sposób postaramy się wypić.
Moi drodzy, a więc koncert Mariusza Kalagi dzisiaj o godzinie szesnastej w sali widowiskowo-kinowej Nakielskiego Ośrodka Kultury. Serdecznie zapraszamy na godzinę szesnastą. Jest dwanaście minut po godzinie dwunastej.
Ja też zapraszam bardzo.
Mariusz pozostanie z nami do końca programu. Jeśli macie pytania do Mariusza, to kochani, możecie w tej chwili zadzwonić pod numer pięć dwa trzy osiem sześć zero osiem sześćdziesiąt trzy, aby na żywo porozmawiać z Mariuszem na antenie Radia Nakło.
Z przyjemnością odpowiem na każde pytanie, nawet te najtrudniejsze.
No dobrze, no to czekamy na pierwszego słuchacza, który do nas za chwilę być może zadzwoni i będziemy rozmawiać na żywo na antenie Radia Nakło. Na razie Tobie, Mariuszu, pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie, dziękuję ślicznie.
Warto wspomnieć, że ta rozmowa, która została dzisiaj przeprowadzona na antenie Radia Nakło, będzie również, y, można ją zobaczyć na portalu Kuriera Nakielskiego, który przez cały czas tutaj pan Zbyszek jest z nami i nas nagrywa.
Pozdrawiam pana Zbyszka i pozdrawiam również wszystkich czytelników Kuriera Nakielskiego. Mam nadzieję, że jak wszyscy ci, którzy nie mieli okazji słyszeć audycji na, na żywo, będą mieli okazję ją zobaczyć w Kurierze Nakielskim. Pozdrawiam tych wszystkich ludzi z Kuriera.
A więc, kochani, serdecznie zapraszamy na portal Kuriera Nakielskiego, jak i